Sprawdź, czy dana funkcja jest różnowartościowa. Jak mam sprawdzić, czy ta funkcja jest różnowartościowa? Tutaj mam dziedzinę funkcji. No i muszę sprawdzić, czy wartości funkcji są różne. Zatem najpierw sprawdzę f od minus 3. Policzę wartość funkcji dla argumentu równego minus 3. Za x daję minus trójkę. Odjąć 4 razy minus 3 i policzę wartość funkcji dla argumentu minus 3. Minus 3 do kwadratu 9, dodać 12 to 21. Tyle wynosi wartość mojej funkcji dla argumentu minus 3. No to sprawdzam dalej. Wartość funkcji dla argumentu minus 1. Minus 1 do kwadratu to 1, minus 4 razy minus 1 to plus 4. Wartość 5. Jest inna niż 21? Jest. Na razie widzę, że funkcja może być różnowartościowa, ale muszą być różne wartości dla wszystkich argumentów. F od 1 wstawiam to 1 minus 4 to minus 3. Jest w porządku, dalej jest różnowartościowa. A f od 4, zobaczmy, 16, odjąć 16 to jest 0. Ok, wszystkie wartości są różne, czyli mam tutaj różne wartości, nie trafiła mi się nigdzie wartość taka sama, więc śmiało mogę powiedzieć, jaka ta funkcja jest różnowartościowa. Czyli f od x jest różnowartościowa. Podpunkt B. Sprawdźmy, czy funkcja g jest różnowartościowa. Zatem liczymy wartość funkcji g dla argumentu minus 2. Wstawiamy do wzoru, to mamy 4 dodać 8, to jest 12. Pierwsza wartość. Szukamy drugiej wartości dla argumentu równej 0. To jest 0. Super. Szukamy dalej g od 2. Wartość argumentu, wartość funkcji dla argumentu równego 2. To 4 odjąć 8, a to jest minus 4. Świetnie, na razie wartości wszystkie są różne. I jeszcze ostatnie musimy sprawdzić g od 4.
Sprawdzamy to 16 minus 16, a to jest 0. Ok. Okazuje się, że mamy dwa argumenty, dla których wartość jest taka sama i wynosi 0. Więc dla argumentu równego 0 i argumentu równego 4 wartość jest ta sama, wynosi 0. Wniosek. Czy funkcja jest różnowartościowa? Funkcja g nie jest jaka? Różnowartościowa. Znaleźliśmy dwa argumenty, dla których wartość jest taka sama. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.